Jeśli martwisz się, że zmiany na skórze po Twoim trądziku młodzieńczym pozostaną z Tobą na zawsze, to jesteś w błędzie. W WOWME Clinic wiemy, jak sprawić, żeby Twoja skóra straciła blizny po trądziku i przebarwienia i e, abyś mogła wychodzić bez makijażu w pełnym komforcie na basen, saunę, czy też po prostu używała delikatniejszego make-upu. Pani Magda zgłosiła się do naszej kliniki właśnie z pozostałościami po swoim trądziku młodzieńczym. Mimo że nie było już na skórze stanów zapalnych, pozostały na skórze nierówności, dziurki i blizny po trądziku. Zaproponowałam serię trzech zabiegów radiofrekwencji mikroigłowej w odstępach trzech tygodni. Zobaczcie, co się wydarzyło na skórze. Pani Magda zyskała nową skórę. Udało nam się bardzo mocno zredukować blizny, poprawił się koloryt i gęstość skóry i Pani cieszy się teraz piękną skórą i nie krępuje wychodzić bez makijażu. Jeżeli w okresie dojrzewania miałeś trądzik, który pozostawił przykre pamiątki na Twojej skórze, nie martw się, w WOWME Clinic mamy na to sposób. Zapraszamy Cię, dobierzemy również plan terapeutyczny dla Ciebie, abyś mógł cieszyć się nową skórą.